Medyczna maseczka ochronna wielokrotnego użytku z wymiennymi filtrami wskutek podwyżki zdrożała o czterdzieści procent i kosztuje obecnie sto sześć czterdzieści. Cena maseczki przed podwyżką była równa. No jeżeli przyjmiemy sobie, że maseczka na początku kosztowała niewiadomą kwotę, czyli x to jest sto procent, to po podwyżce o czterdzieści procent, czyli sto czterdzieści procent, to jest ta kwota, która tu jest pisana, sto sześć przecinek czterdzieści. Nie znamy ceny wyjściowej, natomiast znamy cenę po podwyżce o czterdzieści procent. No to z takiej proporcji można tę cenę wyliczyć, czyli ten x byłoby to razy to w liczniku przez tę liczbę naprzeciwko x. Na pewno procenty się skracają. Tutaj, jeżeli przesuniemy przecinek o dwa miejsca, a tu sto czterdzieści, no to możemy dalej wykonywać skracanie. tysiąc sześćdziesiąt cztery przez czternaście. Możemy dalej skracać albo użyć kalkulatora. Natomiast po użyciu kalkulatora wychodzi to siedemdziesiąt sześć złotych. Czyli ta cena tej maseczki przed podwyżką tyle właśnie wynosiła.